Ten film jest robiony przez CapCut, dlatego wbijaj. Widzowie, dzisiaj testujemy myszkę Bloody A70. Tak wygląda tył, taka będzie, o. Mam nadzieję, że będzie drag klikować. Jak nie będzie drag klikować, to pewnie to jest mój powód, a nie myszki, dlatego że ja no mogę nie wiedzieć, jak się drag klikuje, bo ta myszka akurat drag klikuje, dlatego dzisiaj będziemy ją testować. Będzie taki unboxing, dlatego ja sobie tu was postawię i bierzemy. Mamy tu tą myszkę. Potrzebuję nożyka, żeby ją otworzyć. Dobra, widzowie, mam nożyczki, dlatego teraz ją otworzymy. Zamówiłem ją wczoraj. Kosztowała mnie 99 zł, bez złotówki, ani grosza żadnego w ogóle. Twórzmy sobie to. O, dobra, pykło. Uwaga, widzowie. Dobra, widzowie. Dobra. Ej, to jest mega. To jest mega box. Zobaczmy. Dobra. Wyjąłem ją. <gasps> Tak się prezentuje ta myszka. Uwaga. No nie drag klikuję pewnie z mojego powodu, bo ja nie umiem drag klikować. Ona jest mega spoczko. Jest to A70, pyk. No nie drag klikuję, no bo jakby to jest z mojego powodu. Musi mnie kolega nauczyć, <laughs> bo ja nie umiem drag klikować. Naprawdę nie umiem drag klikować. Chyba że jak dam taśmę izolacyjną, to powinno dać radę. Tylko nie wiem, gdzie ja mam tą taśmę izolacyjną. Gdzie ja ją położyłem. No nie wiem. Czy się opłacało? Myślę, że tak. Spoczko. Spoczko jest ta myszka, ma 8 tych przycisków. No nie klikuje mi, bo jakby nie mam, albo taśma izolacyjna mi pomoże, albo muszę nauczyć się od kolegi. Dobra. Więc widzowie, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Bye!